Dzień dobry, tutaj BarciNN. No i niestety przepraszam za poprzedni odcinek, gdzie niestety w końcówce, i to akurat w walce z bossem, przerwało film. No niestety miejsce na dysku się skończyło. No a jak wiecie, nie mogę już się cofnąć, więc niestety przepraszam, ale no nie zobaczymy końca tego wyścigu. No ale żyrafa będzie nas ścigać tak samo jak byczek. No jeszcze raz przepraszam. No i zapraszam już na trzecią planszę, Misia Zimowisko. No i pierwszy wyścig. Pokażę wam dokładnie. No to jest boss trzeciej planszy. No i zaczynamy. Jeszcze raz przepraszam, no naprawdę. Tym razem bez efektów, bo patrzyłem na filmiki z efektami i niestety trochę mnie zagłuszały. Coś strasznie jasno na tej planszy. Nie wiem czemu. Pokażę wam, co nowego w prezentach i czego nie ma już w prezentach. O, woda. Mówiliśmy na to woda kolońska. Ona działa jak pułapka. Śnieżka zastępuje kokosa. Zamrażacz zastępuje... Nie wiem, nie pamiętam, co zastępuje. O, widzieliście, jak się ślizgałem? Dlatego mam tutaj przyczepność. Trafiła mi się w prezencie. I widzicie, mogę swobodnie. Dostałem zamrażaczem. Zamrażacz jest jak pomidor. Zastępuje pomidora i arbuza w tej planszy. Ciacho nadal jest, jak widzicie. No jestem dopiero piąty, więc muszę się trochę sprężać. No a szkoda mi trochę tej walki z żyrafą. Teraz zamrażacz. O, przed nami żyrafa. A, ze śnieżki dostanie. Tak jest. Byczuś ma ciacho.
Puszczamy wodę kolońską. No i niestety oberwaliśmy ciachem. Jesteśmy trzeci. Ciekawe, kogo żyrafa zastąpiła. Widzę, że jest żółwik, jest pantera. Ale nie wiem, kogo zastąpiła. Czy żabę, czy dinozaur. Nie, dinozaur też jest. To chyba żabę zastąpiła. Więc już żaby nie zobaczymy i kurczaka. Śmieszny gaz, jak widzicie, nadal jest. Przetrwał. Już 3 plansze. Ciacho również. Zobaczymy później. Tu jest fragment, gdzie jest bardzo ślisko. Dynamit też przetrwał. Trafimy w kogoś? O, w byczka i w siebie. Ulala. No, niedobrze, jesteśmy trzeci. A nie, dobrze. Nikt nam nie ucieknie. Jedynie byczek przed nami. W tej planszy już jest lepszy niż na pustyni. No to teraz będzie dobrze. I trafiłem. Woda kolońska. Chyba zastąpiła katapultę. Z tego co kojarzę. U, pantera gdzieś się zablokowała. Chyba tutaj, na moście. A nie, jest katapulta. No to nie wiem, co zastąpiła. Może doszła. Jak widzicie, zima jest nawet fajna. Już ostatnie krążenie. O, i tu jest kowadło. Działa jak pułapka. Też nowa rzecz, która doszła. No i turbo. Wow. Ładnie teraz było. Tutaj bałwana ktoś ulepił. No ładnie, ładnie. W zamian za tą walkę z bossem to spróbuję wam wynagrodzić tym, że nakręcę dwie plansze zimowe. A może nawet i trzecią. No i skończyliśmy, udało nam się. Było trochę trudniej, ale tylko trochę.
Mam nadzieję, że się nagrywa. Pantera się gdzieś zablokowała. No i wygraliśmy. No i druga plansza. Szybciutko. No i znowu nas postawiło prosto na patyku. No i tutaj jest fajna ta góra, bo jeśli postawimy tutaj olej akurat na górce, to jak komputer w to wejdzie, to już na górę nie zdoła wjechać. I przez cały wyścig będzie na tej górce się blokował. No już jestem pierwszy. Jak widzicie, ta plansza jest trochę inna. Może nawet fajniejsza od tej pierwszej. Fajnie się jedzie. Ale będą też trudniejsze momenty na tej planszy. Jopa. Pukawka, jak widzicie, jeszcze przetrwała. Już 3 plansze. Olej to samo. Katapulta też. Przepraszam. I kowadło, jopa. O, tutaj łatwo, jak się za szybko jedzie, to łatwo wpaść na te drzewa i... No i można się zahamować. No już mamy wielką przewagę. Jak na razie dobrze idzie. Łopa, łopa. Mam teraz 7 giga wolnego na dysku, więc myślę, że ten filmik się spokojnie zmieści. Ojejku, jejku, ojej. Oberwaliśmy. No znaczy... Walnęliśmy w górę lodową. Czy jak to nazwać? W lód, no. No cóż, za bardzo w tej grze urozmaiceń nie ma, prócz nowych rzeczy w prezentach. No plansze się trochę zmieniają. No według mnie powinni dać tutaj więcej ślizgania się, więcej lodu. O przyczepność. To też fajnie wymyślili z tą przyczepnością.
No tylko więcej, tak jak mówiłem, więcej ślizgania by się przydało na zimowej planszy, żeby się tak odróżniała od innych. Ostatnie okrążenie. No i widzicie, ktoś tam już utknął. Tak jak mówiłem. Już stąd nie ucieknie pantera. No i tutaj tuż po górce trzeba już skręcać w prawo, żeby nie walnąć w tego bałwana. Taka dobra rada. No i cóż, jedziemy dalej. Może jeszcze kogoś zdublujemy. Żyrafę albo byczka. Jop. No i znowu. Na tym samym zakręcie. Mam wrażenie, jakby jego koła rekinka <clears throat> kręciły się raz do przodu, raz do tyłu. Mam takie wrażenie. Ale może powinno tak być. Przepraszam, głos mi się załamuje. A w ogóle rekinek też fajnie wygląda. No i cóż, koniec planszy. Za zakrętem będzie. No i na koniec puścimy kowadło. O, jeszcze jeden. O, no tak. Za tymi saniami. I opa, z turbem na metę. No i już ukończyliśmy dwa wyścigi. Dostaliśmy dodatkowy wyścig ekstra. No i w następnym odcinku przejdziemy trzecią i czwartą planszę. Tak chyba będzie najlepiej. Dwie na odcinek. A więc dziękuję, zapraszam do kolejnego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie. No a ja już się z wami żegnam. Cześć, do widzenia. No i w ogóle.